Wow.
Tam moja miotła. Znowu mnie zawiodła. Ale ten mój las się zmienił. Nic mnie już nie straszy. O, ale to chyba dobrze. Przynajmniej dzieci mnie już polubiły. Prawda, dzieci? Tak! I nikt się mnie nie boi. Nie. Co to ja miałam? A, muszę nazbierać jagód i zabierać się za pieczenie. Przecież idą święta, ja muszę napiec mnóstwo ciastek i pierników dla dzieciaków.
O! Baba! Baba Jaga? Ty też tutaj? Ja myślałem, że w tym lesie spotkam tylko dobre postacie z bajek.
To ja, Mikołaju, ale mnie przestraszyłeś. Ale masz rację. W naszym lesie niestety nie ma nikogo złego. I wiedz, że ja nie jestem już babą Jagą.
No?
Nie, bardzo się zmieniłam. Odkąd próbowałam w tak okrutny sposób skrzywdzić Jasię i Małgosię. Zrozumiałam, że robiąc źle, nikt nigdy mnie nie polubi. Zmieniłam się. A wiesz, kim się teraz zajmuję?
Nie.
Prowadzę cukiernię u Baby Jagi i produkuję pyszne ciasteczka, pierniki, czekoladki, ptysie, bez i marmoladki. I jestem szczęśliwa, gdy mogę te moje słodkości rozdawać dzieciakom.
A powiedz mi, co z Jasiem i co z Małgosią?
Z Jasiem? Małgosią?
No.
Przyjaźnimy się!
O.
<laughs> Ale to prawda. Wyobraź sobie, Mikołaju, że Jaś jest teraz nauczycielem w szkole podstawowej w pierwszej klasie, a Małgosia panią nauczycielką w przedszkolu. Wróbelka? Jak pospacerujesz po lesie, pewnie ich spotkasz.
E, bardzo się cieszę, że tak się zmieniłaś, Babo Jago. No, teraz przynajmniej wiesz, że jak się zrobi coś złego, to zawsze wszystko można naprawić.
Pewnie, Mikołaju, przecież każdemu może zdarzyć się jak w życiu. Każdy może zrobić coś złego. Ale najważniejsze to umieć przyznać się do tego i spróbować naprawić. Ja przeprosiłam wszystkich za moje złe zachowanie. Na początku bałam się, że nikt mi nie wybaczy, zwłaszcza Jaś i Małgosia. Ale okazało się, że wszyscy zgodzili się dać mi szansę i zapomnieli o czasach, kiedy byłam niedobra. Nikt z nas nie jest doskonały, każdy czasem coś nabroi. Coś zepsuje, coś przeskrobie, a potem się przyznać boi. Ja zrobiłam wiele rzeczy, których dziś się jeszcze wstydzę, ale wszystkich przeprosiłam, jak to ważne, teraz widzę. Chcę, by wszyscy tu obecni moją zmianę zobaczyli. Teraz staram się być dobra, bo chcę, by mi wybaczyli.
No co, Mikołaju? Chciałbyś spróbować moich ciasteczek?
No chętnie, chętnie, choć muszę zadbać o figurę, bo ostatnio coraz trudniej mi jest się przeciskać przez te kominy. Może są jakieś mniejsze niż kiedyś.
Spróbuj, od jednego nie otyjesz. I nie obawiaj się, nic ci po nich nie będzie.
Eee, dziękuję, babo Jago. Na mnie już czas, muszę uciekać. Pozdrów ode mnie Jasia i Małgosię.
No pa, pa Mikołaju.
Pa. Hej, ja.
I zabieraj się do roboty. A czy wy, drogie dzieci, chciałybyście spróbować moich ciasteczek? Tak! Zdaje się, że coś słyszę. Tak, to Jaś i Małgosia spacerują po lesie. Posłuchajmy zatem, o czym rozmawiają, a na pyszne ciasteczka zapraszam was po...
O, piękny mamy dzień dzisiaj, Jasiu, prawda? Oj, słońce świeci. Fajnie tak czasem z bratem pospacerować i porozmawiać, bo odkąd mamy swoje rodziny i dużo pracy w przedszkolu i w szkole, to coraz rzadziej spacerujemy i, i rozmawiamy.
Masz rację, Małgosiu, w końcu jesteśmy rodziną, powinniśmy się częściej spotykać. A co u ciebie w przedszkolu? Co tam w pracy?
A super! W przedszkolu naprawdę wspaniale. Dzieciaki są grzeczne i prawie nie chorują. A wiesz dlaczego? Dlatego, że bardzo zdrowo się odżywiają. Jedzą dużo warzyw,
Nie.
owoców,
Tak?
piją świeże soki i wodę mineralną i prawie nie jedzą słodyczy. A pamiętasz, Jasiu, jak ci się popsuły zęby, jak się najadłeś słodyczy smaki Baby Jagi i jak musiałeś długo chodzić do dentysty.
O, pamiętam, pamiętam.
O!
To było straszne. Ale wtedy nauczyłem się. Trzeba jeść mniej słodyczy i często myć zęby.
Właśnie, miałeś, Jasiu, srogą nauczkę. A powiedz mi, a co tam u siebie w szkole? Czy dalej uważasz, że bycie nauczycielem to wspaniała praca?
No pewnie, nie zamieniłbym pracy z dziećmi na żadną inną.
Wspaniale.
W końcu w mojej szkole chodzą wspaniałe dzieci.
No to mojego przedszkola też.
A wiesz, staram się ich uczyć samych rzeczy pożytecznych, ważnych. A wiesz, gdy ich zapytam, co dla nich w życiu jest najważniejsze, wiesz, co mi wszystkie odpowiadają?
Najważniejsze, najważniejsze? Co takiego jest najważniejsze dla twoich uczniów?
Dla moich uczniów i dla wszystkich zawsze najważniejsza jest rodzina.
Rodzina, no oczywiście, Jasiu. Jasiu, a Pamiętasz, jak byliśmy mali i mieliśmy taką kapelę rapująca chatka Baby Jagi? <laughs> To mieliśmy taką ulubioną piosenkę o rodzinie. Słuchaj, może ją zaśpiewamy teraz dzieciakom.
Pamiętam. Zaśpiewamy, zagramy. Jedziemy.
Dobra, no to jedziemy. I teraz już wiem, że czasem jest źle, gdy nie ma przy tobie rodziny. Popłakać się chce i krzyczeć się chce, bo z bliskich już nikt nie jest silny. Bo kto by z was chciał przebywać wciąż sam i widzieć mamusi i taty? Najlepiej jest zawsze być razem, pamiętać, że ważne jest to,
Bo my zawsze razem jesteśmy, z mamą i tatą, siostrą lub bratem, tak już w rodzinie ma być. Bo my zawsze razem jesteśmy, śpiewam wyraźnie, słuchaj uważnie, razem nie grozi nam nic.
Choć czasem jest źle, choć śni się zły sen, to mama pomoże zapomnieć. A czasem też pech zapiera nam dech, to tata nas z tego wyciągnie. Pamiętaj więc i przez wszystkie złe dni z rodziną trzymajmy się razem. A wtedy będziemy szczęśliwi i razem krzykniemy znów to.
Bo my zawsze razem jesteśmy, z mamą i tatą, siostrą lub bratem, tak już w rodzinie ma być. Bo my zawsze razem jesteśmy, śpiewam wyraźnie, słuchaj uważnie, razem nie grozi nam nic. Bo my zawsze razem jesteśmy, z mamą i tatą, siostrą lub bratem, tak już w rodzinie ma być. Bo my zawsze razem jesteśmy, śpiewaj wyraźnie, słuchaj uważnie, razem nie grozi nam nic.
Słuchajcie, kochani, taki właśnie sen się przyśnił Mikołajowi. Podobało wam się to wszystko? Mikołaj naprawdę przychodzi zawsze do was w święta, a cały rok jest w waszych, w waszych serduszkach. Ale chciałem podziękować publiczności w imieniu naszych aktorów za takie piękne reakcje, takie piękne brawa. Bardzo wam dziękujemy, było nam bardzo miło.